Przekroczyć góry znaczy przekroczyć samego siebie.
Dzień dobry. Chodzę sobie jeszcze, oglądam tutaj te rzeczy, te mury. Tam wykopaliska robią, tak jak mówiłem na wczorajszym filmie, <clears throat> ale one są jakieś, powiem wam, dość istotne, bo oni zrobili całą infrastrukturę wokół tego. E, przykryli to normalnie, nie tam jakąś wiatą, normalnie budynek wybudowali i to przykryli. No widać te, które są tutaj, mało istotne, bo jakby y, pada na nie deszcz i wypłukuje, nie? Spoinę, spoiwo. A tamte konkretne, jakby widać, że tu gruba kasa idzie na to. Cała infrastruktura wokół tego jest zrobiona. Wyspałem się. Powiem wam, miałem sobie tutaj rozkładać śpiworek, ale po tylu dniach tak emocjonalnie się związałem z, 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 z moją hulajnogą. Znaczy ona nie jest moja, nie? Jakby y, y, szef z Mobiway mi ją wypożyczył. E, więc spałem w środku. Tutaj normalnie światełko było, e, a teraz nie ma. I razem z nią tutaj tyk, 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 tyk. Toaleta jest nowa, pachnąca, jakby mało używana. No w kibelku jeszcze nie spałem. No to teraz już tak. Yy, plan jest taki, że wbiłem sobie na mapę yy, jakby plan dnia. I wiecie, jak jest na tej mapie tak. Co to znaczy? To znaczy, że to są już góry. I patrzałem, patrzyłem, zastanawiałem się, czy nie wybierać bardziej odległejszej odległości. <laughs> Oh, sorry. A jestem po kawie, no. Yy, ale jakby drogi, która jest prosta. Co by znaczyło, że nie jest pod górę, czyli takie, wiecie, serpentyny. Z tym, że jakby dłużej pojadę, tak? Jakby, ale teoretycznie dłużej pojadę, ale na tej hulajnoga dalej pojedzie, a na tych y, pojedzie krócej i ja jeszcze będę musiał prowadzić. Wczoraj trzy razy zmieniałem koszulkę, dlatego sobie dzisiaj już wyprałem. Zrobiłem sobie pranie, poobwieszałem się, majtacki sobie wyprałem też i to powiem wam, że to jak dojadę na kolejny obóz już będę miał, a nawet już zdążę przebrać się w tą koszulkę. Więc <clears throat> widzimy się w drodze, zobaczymy, jak to się potoczy.
Amandola. Amandola leży u stóp nie tylko gór, ale za mną jest wzniesienie starego miasta. Zaraz tam pójdziemy zobaczyć. Ale jakby nagranie jest z balkonu pokoju, w którym mieszka Marko. E, siedziałem w restauracji, szukałem internetu, gdzie ładowałem hulajkę. I Marko chciał udostępnić mi internet z telefonu, ale jakby zrywało połączenie. No i po chwili mówię, ty, to chodź do mnie, do domu. Siądziesz sobie przy biurku, będziesz pisać, bo ja mu mówiłem, że chcę pisać. Właśnie skończyłem, dwie godziny sobie popisałem. Nie udało mi się wrzucić filmu, ale mu tego nie powiem. jeden procent się władował prawie po dwóch godzinach. Wrzucę na kempingu. Teraz y, może Marko pójdzie ze mną, nie wiem, zapytam. Idziemy w miacho. Jeszcze się będzie ładować hulajka może z godzinę. No muszę się wam do czegoś przyznać dzisiaj. Znaczy dzisiaj. Dzisiaj się to stało. Jadę sobie. Patrzcie, jak tam ładnie. Jadę sobie, nie, jakby lekko z górki jest. I, e, i wiecie, jadę i patrzę, a ja mam rozwiązane dwie sznurówki. Zwróćcie uwagę, jak często rozwiązują się dwie sznurówki naraz. I sobie o tym pomyślałem i w tym momencie był albo pierwszy był kamień i potem dziura, albo najpierw była dziura, a potem był kamień. Nie zarejestrowałem tego, tylko poleciałem jak długi. Fuf, wyłożyłem się. E, wpadłem do takiego gaju oliwkowego. E, i, obu- i jakby nie obudziłem się, bo nie straciłem przyjemności, przytomności. Przyjemności też nie straciłem. E, i, I leżę i mówię, o nie, a śniły mi się czerwone sznurówki. I mówię, a jak to te czerwone sznurówki? A one były przywiązane przy takich butach, wiecie, w kolorze y, chorwackiej kratki, takiej, wiecie, jak kratka chorwacka wygląda, taka y, niebiesko-czerwono-biała. I trzyma je w ręku i te sznurówki tak wiszą. Y, Zapomniałem, jak ma na imię. Modric, Luka Modric. Trzyma je w ręce, nie? I tak mnie klepie po ramieniu i mówi mi, co się stało? Ja mówię, nic, nic, nic. Mówię, bo o, właśnie, a on mi mówi, że jakby wie, że ja wracam przez tą Chorwację, wróciłem i jadę dalej i on mi mówi, żebym wpadł do niego pograć trochę, nie? A ja mówię, że ja tak za bardzo nie gram. Ale mam córkę, jedenaście lat, Nadię, która zaczęła e, grać w Piast, Piast do Żarowicy. A on mówi, no dobra, to przyjedźcie na weekend z rodziną do basenu, pogramy razem. Ja, kurde, i taki sen, nie? I wiecie, i wstaję tam z, pomiędzy tych drzew oliwnych i co? I mówię, kurczę, a mama mi mówiła, jak zawsze miałem rozwiązaną sznurówkę, nie? Mówię, zawiąż te sznurówki, bo się wywalisz. I mówię, tak kurde, wywaliłem się, nie? No wiecie, także trzeba zawiązywać te sznurówki. Nic sobie nie zrobiłem, trochę mnie bark boli, ale trochę, bo jakby było płasko, jakby to były te serpentyny wtedy w tej Chorwacji, no to wiecie, to ja lecę w dół pięćdziesiąt metrów i mnie nie ma, nie? I szukajcie mnie. Eee, fajne drzwi. Takie klamki mosiężne. W ogóle one takie są. Lubię takie intensywne. I co? I... Eee, no, jakby hulajka Mobiway, don't worry, chłopaki z serwisu. Hulajka jest lekko tylko przerysowana w tym, przy wlewie na paliwo. Jak się tam wypucuje się, zamaluje, nie będzie widać, nie? Tak, więc idziemy na Stare Miasto. A dojść nie możemy. Kurde, coraz wyżej i wyżej i wyżej. I nic. Marko mówi, idź tam, na ten punkt widokowy. Widać, jest piękny widok. Ma rację. Widok jest. Ale piękne to by było chodzić po tych górach. Jakie one są takie, wiecie, soczyste, jakby nie są suche, takie kurde, aż by się szło. Ci, co chodzą po górach, to wiedzą. Słuchajcie, tu mi pokazuje, że jest trzynaście szczytów. Największy ma dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt sześć, a potem są takie podobne i jakby wiecie, no jakby one są widać takie jakby równe. Fajne. Powiem wam, ja się ich wystraszyłem, bo ja myślałem, że ja będę musiał w nie wjechać na hulajnodze, jakby i one rosły z każdym kilometrem. Ale już nie, jakby się nie wystraszyłem, bo ja nie jadę tam, tylko jadę tam. I słuchajcie, i one się tu kończą i są takie jakby, nie? Mniejsze górki. Więc yy, tam pojadę.
I co? I ci, co chodzą po górach, to powiem wam, warto tu przyjechać. Jakby są bazy dookoła gór takie i kempingowe, i jakby jest schronienie, gdzie się schować i można tam wcisnąć. Nawet jest baza rowerowa taka, że jedziesz i możesz się załadować elektryka rowerowego i jechać dalej. Tylko jeszcze nie znalazłem mapy, więc wam nie podpowiem mi, gdzie tego szukać, ale możecie poszukać sami. E, idę do Marko do domu, bo się chyba hulajnoga zaraz załaduje i jadę tam. Nie tam w te wielkie, ale tam w te mniejsze. Ja bym dał radę hulajnogę <laughs> na barana, ale ja bym nie wrócił na te urodziny od Nadi, jakby ja bym tam wrócił w połowie września albo dalej. Także Monika, zbieraj ekipę i tu w góry zapraszam. Warto. Na bank. Serpentyny. Droga dziurawa. Ale cisza i spokój. Ja nie wiem. Ja wolę być tu, gdzie nie ma nikogo. Znaczy jestem ja, hulajka. Marko mi dał dwa kawałki pizzy. Takie wiecie, zwykłej. <clears throat> Jak dzieci jedzą takie. Czy nie wszystkie dzieci jedzą takie pizze, jak moje dzieci jedzą takie bez niczego. Oliwki sobie kupiłem. Potem jak wpadłem do gaju. trzydzieści cztery kilometry mi pokazało górami. Zasięg pełnej baterii pięćdziesiąt. Tak więc będę musiał podprowadzić kilka razy. Już mam dwie kreski mniej, a przejechałem jedną trzecią. Więc bardzo szybkie zużycie mam. Na początku ten prąd jest taki energiczny przy pełnej baterii, a potem jego energiczność spada w zależności od przejechanej ilości. Ale zjem od Marko, ja <laughs> jeszcze słuchajcie, nie jem teraz, bo gadam z wami. Wracam z miasta, tam gdzie sobie tam byłem zrobić ten widoczek. Po tych uliczkach pochodziłem i wracam i mówię, kurde, ja mam mało miejsca na dysku w telefonie. I do Marko jeszcze poszliśmy do jego brata, do komputera. Cztery filmy zrzuciłem. Kurde, jak ja bym pamiętał o tym wcześniej, to bym przy pisaniu sobie to, wiecie, tu se piszę, a tam se wrzucam i bym se wyczyścił cały telefon. Ale nie. Jakby, jak mi telefon pokazał, że mam mało miejsca na dysku, to wtedy mi się lampka oświeciła.
No i gadaliśmy właśnie, Marko, o tym, że właśnie, że, że życie też takie jest, jakby no nie jesteś w stanie zaplanować wszystkiego, o wszystkim pamiętać yy, <clears throat> i się stresować tym, że coś zapomniałeś. Jakby bierzesz to takie, jakie jest, nie? Jedzie jakiś dzik. Więc tyle. Dobry, nie wiem, czy jeszcze jakieś panoramki porobię, a potem się widzimy na obozie, tak? dziewięć i pół kilometra. Nie wiem, czy pod górę cały czas, ale powiem wam, wjechałem w te góry. Marko się na mnie patrzał, ty wiesz, że ten obóz tam, gdzie jedziesz, jest w górach. A, a mówię, że my cross must be heavy. Czyli, że mój krzyż musi być ciężki. Dla nieanglojęzycznych. Ale słuchajcie, mam chwilę. E, dziewczyna trochę będzie buczeć na filmie. Słychać silniczek. Jedziemy na jednym. O tym, jak porwałem dokument projektu z Tarnowskich Gór. E, by pokazać, że jakby no, nie musimy tego robić wewnątrz. Jakby można Tarnowskie Góry zabrać w świat. Jakby pokazać światu Tarnowskie Góry. Nie wiem, opowieść może być różnorodna. Albo jakby wyniki tego, dlaczego porwałem Tarnowskie, <laughs> dlaczego porwałem dokument projektu poza granice miasta. Też może każdy sobie sam znaleźć jakieś. Ale jakby jest historia o tym, że w dokumencie projektu nie ma reguł, nie ma statutu, nie ma, wiecie, ram, wokół których określonych my się poruszamy. Od samego początku to miało być takie właśnie free, takie wolne, takie jakby... I wolne jest też i miało być i dalej jest. Dlatego jakby e, To a wolność jest w każdym z tych, którzy tworzą ten dokument. Jakby to nie musiał być y, ktoś, kto fotografuje, to jakby nie musiał być ktoś, kto organizuje, to jakby to może być malarz, jakby dekorator wnętrz, wszyscy jakby, tylko każdy musi se znaleźć, musi sobie znaleźć w tym miejsce i się w tym odnaleźć. Chcieć to robić, e, jakby i nikt nikomu nie może powiedzieć jak, w jaki sposób. Każdy bierze odpowiedzialność za swoje dzieło, e, za to, jak je, jakim jest człowiekiem. Takie jest życie jakby, no, nie ma określonych ram, jakby, nie wiem, na przykład Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej ma swój statut według jakichś ram. Mają też w tym jakąś dowolność i jest tam doza wolności. Jakby, wiecie, myśmy to tak na początku wymyślili i, i, i to tak zostanie. Jakby ludzie do dokumentu projektu przychodzili, odchodzili z różnych przyczyn. Przewinęła się tam naprawdę teraz już ponad setka. Cały czas jak gdyby ja zabiegam o to, żeby ci ludzie przychodzili i się sprawdzili w tym. Dali część siebie z tego, jakby, bo my budujemy, wszystko wrzucamy do jednego worka, ale każdy indywidualnie jest tym twórcą. Nie da się zabrać praw twórcy do dzieła. No nie ma opcji, no jakby robi mi facet na splicie zdjęcie, ja zapisuję jego imię, bo to on jest autorem tego zdjęcia, mimo że ja go o to poprosiłem, tak? I jakby spoko, no jakby on nawet sobie nie zdawał sprawy z tego, że ja wziąłem od niego imię i poprosiłem o jego imię właśnie w tym celu. Wszyscy wrzucamy do jednego worka, dokument projektu się podpisujemy, gramy do jednego, <laughs> ale podpisujemy, kto jest autorem zdjęcia. Jeśli chodzi o zdjęcia, tak jakby, jakby mowa jest tutaj o wielu płaszczyznach różnych form rękodzieła yy, i jakby ogólnie sztuki czy, czy rzemiosła, tak? Jakby dlatego porwałem dokument projektu, żebyśmy nie byli tylko w ciągle w jednym, w jednych ramach jakby, no bo to też są jakby ramy, których myśmy nie określili, tak? Nie było powiedziane, że dokument projektu musi działać w Tarnowskich Górach. Czemu dokument projektu nie może mówić o Tarnowskich Górach we Włoszech? Ciao! Ciao! Powiem wam, to był zjazd. cztery i pół kilometra w dół takimi zawijasami. I jak ja tą hulajkę wyczułem, dopiero teraz w sensie poczułem, jak, jak, jak taka możliwość była, nie?
Z mapą na kierownicy, że wiedziałem, jaki ostry zakręt. Teraz tu zostaje mi jakieś trzy kilometry w góry. Iść sobie, nie za wysoko, ale <clears throat> obóz tam rozbić. Ale zjechałem, zjeżdżałem z góry i się zatrzymałem na moment, bo yy, między konarami drzew było widać morze i horyzont morski taki, wiecie. I się zastanawiam, ile to jest kilometrów. Myślę, że koło setki. Byłem tak wysoko w górach, że mogłem jakby, wiecie, ponad lądem, ponad tymi pagórkami, bo jak tam oglądaliście filmy poprzednie, to tam pokazywałem, jakie te pagórki są takie jakby, że to pofałdowany teren jest od samego morza. Nie udało mi się tego jakby wam pokazać, bo mój sprzęt, który mam, jest taki, a nie inny i nie jakby nie było widać, jak przybliżyłem. Znaczy było widać, ale nic. W sensie rozmazany obraz i tylko tyle. Więc, więc poczułem się, bo wiecie, bo nie, nie było do tej pory możliwości wykorzystać hulajnogi w takim terenie. Co, na Kubalonce był zjazd i tyle, wjazd, zjazd i tyle. A tutaj po tych serpentynach i to tak i już na Kubalonce ja dopiero ją poznawałem, a teraz ja już ją znam. Nie wiem, czemu to jest rodzaj żeński. A wiem, przecież, bo to jest Wanda. I, i jedziemy razem w dół, wiecie, i przechyły takie jak na motorach robią. Nie boję się, bo mam kask. Jakby no, ja wiem, ten kask jest taki, że on by się rozbił na pierwszym drzewie. Drugiego nie mam zapasowego. Ale powiem wam, Mobiway zrobiło taką robotę, jak zobaczył to Marko, yy, jaka cena, a jakie przebiegi, a co za tarcze, a hamulce, a to, wiecie, jakby zainteresowany, bo sam ma hulajnogę, ale taką, taką zwykłą, prostą, nie, że nie, do, nie w góry, a ona w góry, fuh, tylko że baterię żre, nie, w górach, no jakby, no trzeba to przewidzieć. Ja mu mówię tak na, zwykle to pięćdziesiąt po płaskim, ale w górach to tak zakładam dwadzieścia pięć i powiem wam, w zależności od nachyłów, w sensie pochyleń, wzniesień, bo w dół się ładuje, bo to ma odzyskiwanie energii w każdym kole, przez to jakby z górki nie rozpędzę się tam na maksa, w zależności od nachylenia, ale jakby no odwołuję was do strony tam, jakby chłopaki w Gliwicach was pokierują, powiedzą, bo mają jeszcze jeden model, kto wie czy nie lepszy, ale to jest wytrzymałe. On mi powiedział, że on nie kupuje nic do tej pory, na razie do tego, bo jakby do końca roku mają wprowadzić u nich tutaj w, we Włoszech rejestrację. Normalnie rejestrację, ubezpieczenie, tak jak na samochód, jak na motor, bo jest za dużo wypadków spowodowanych właśnie przez użytkowników tego typu jednośladów. No.
Góry. No jakoś udaje mi się je jakby, no nie te szczyty dotknąć, ale jakby stoję i jadę jakby tak, wiecie, jadę tu, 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 tu jadę, nie? Po tych zboczach. Poznałem przed chwilą Jean-Louis z, z, z Francji, nie? Na rowerze. I mówię mu jakby, że, że trzeci tydzień i jakby coraz częściej jakby tęskno mi za domem, za dziećmi. A on mówi, że jemu nie tęskno, bo jego druga połowa jest jakby z nim. Ja mówię, a to z żoną na tych rowerach jeździcie? A on mówi, nie. On mówi o tym rowerze. I ja mówię, o, is she? I have the same because... Znaczy w sensie jakby to nie jego żona, nie moja żona, bo ja mam Irenkę, nie Irenko. Mam, mamy się nawzajem. Ale mówię mu, że, że to też ona, rodzaj żeński. A popatrzę na niego i mówię, że na tych oponach tu jest napisane Wanda. The Polish name. I jakby, i on się śmieje. Ha, ha, ha. No i jakby pytał się co i jak i mówię, że w przyszłym roku właśnie planuję podróż po Polsce. Ja mówię, dawaj na kanale, napisz, to ułożymy jakąś fajną wycieczkę, ja ci tam podpowiem co, gdzie i jak, oczywiście do Tarnowskich Gór, do kopalni go wciśniemy. Bez rowera. Eee, nie wiem ile przejechałem, powiem wam, to było męczące. Jakby po zboczach tych gór przejechać. Eee, próbowałem wygenerować tą trasę, ale stwierdziłem, zacząłem szukać i mówię, kurde, przecież to jest nieistotne. Tak fajnie jest podróżować, po prostu jechać tam w to miejsce, bo celem jest Rzym i on się śmieje, że mówię, że jaki ja mam plan. Ja mówię, nie mam planu, ja rano piję kawę i dopiero a może pojadę tam. I tak robię. I on się cieszy i mówi, tak jest najlepiej. Ja mówię, wiem. I, i co? I mówi, pyta mi się, jak ciężko mi się jedzie. Ja mówię, ciężko to było przez pierwszy tydzień. A teraz? Teraz to ja, wiecie, dzisiaj poczułem to z tej górki tam. Trzeba było wepchnąć swoje pod górę, wiadomo, jest, on ma rower, który ma cztery kilo. Czujecie? Rower, który ma cztery kilo? Przecież on po tych górach, on ja mówi, że on po tych górach uwielbia jeździć na tym rowerze. Ja mówię, no ja mam troszkę cięższy sprzęt. Jeszcze sobie plecak wziąłem trzydzieści kilo na niego, wiecie, z tymi wszystkimi rzeczami. Konserwami z Polski. <laughs> Nie no, ja jestem, robię nie wożę, już zjadłem te konserwy w Polsce. Nie z Polski, na Węgrzech dopiero.
Zawsze warto mieć jakąś konserwę w zanadrzu. Yy, dziękuję Wam za oglądanie. A, wpadła, wpadły kolejne yy, wpłaty. Yy, Tomek, twoja wpadła, tak jak tam mówiłeś, te pięć dych, żeby mi się lepiej jechało, jedzie mi się lepiej. I trzy są jeszcze, ale zabicie mnie, powiem Wam jutro. Po prostu zostawiłem sobie kartkę tam na dole. Yy, także są, w ogóle dziękuję i, i on mi się zapytał, ten Żuła, nie Żuła, Jean-Louis zapytał mi się, co mnie pcha, jaki jest powód. Ja mówię właśnie, że ten Narybe'x i w tej szkole ta ciemnia. Ja mówię, że jeszcze powody są inne, jakby takie wewnętrzne, żeby przekroczyć samego siebie. A on mówi, że super pomysł z tym, z tą zbiórką pieniędzy, jakby, że on tyle lat jeździ, wiecie, od, on jedzie teraz tak, że zjedzie z, z południa na północ yy, yy, Włoch, nie? I mówię, kurde, że on na przykład na jakiś cel nie zbiera. I tak mu widać takie ding, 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 tam mu wiecie, gdzieś młoteczek uderza, więc kto wie. Cel jest ważny. Idea. W życiu warto mieć jakiś cel. Krótkie cele takie, każdego dnia jakiś taki mniejszy. Dłuższe takie i całkiem długie. Na przykład przeżyć całe życie. Dobra, idę dzwonić do dzieciaków. Trzymajcie się, dzięki za wpłaty, lajki w górę, pozdro do Tarnowskich Gór. Nie, dzisiaj tylko Tarnowskie Góry pozdrawiam. No. Staszko Tarbusa, potem burmistrza, chłopaków z ziemi tarnogórskiej, z miłośników ziemi tarnogórskiej, całą obsługę kopalni. A co? Nie można? Można. I dyrektorów szkół średnich. Ha! Wszystkich. Bez wyjątku. Puu.